Mar Menor, Morze Mniejsze, Hiszpania, 100 km od Alicante. Wielki, płytki akwen, 170 km kwadratowych, to tyle co połowa Zatoki Puckiej i zdecydowanie więcej od jeziora Śniardwy, które ma 113 km kwadratowych. Średnia głębokość tego wielkiego słonego jeziora, do którego tylko wąskim przesmykiem można się dostać od strony Morza Śródziemnego, ma 4 metry. Najgłębsze miejsca to 7 metrów głębokości. Od brzegu płycizna w granicach 200 metrów. Jesteśmy w Los Alcazares, w części zwanej Los Narejos. Przylecieliśmy tutaj 4 października 2023 roku na zaproszenie koleżanki, która kupiła sobie w Los Narejos małe mieszkanko. To dygresja od razu. Koszt małego mieszkanka zaczyna się gdzieś od 50 tysięcy euro, więc biorąc pod uwagę ceny mieszkań w wielu dużych polskich miastach, tutejsze ceny są stosunkowo atrakcyjne. Przylecieliśmy z Gdańska, skąd kilka razy w tygodniu latają samoloty do Alicante. Jest dostępny Wizz Air, jest też Ryanair. Przywieźliśmy ze sobą 40 kg sprzętu Walerii, deskę, maszty, żagiel, pełny pędnik. No i mieliśmy spore obawy, że sprzęt nie zostanie przyjęty na pokład Wizz Aira, dlatego że ich przepisy mówią, że bagaże mają być krótsze. Okazuje się, że nie ma żadnych problemów. Po opłaceniu niezbyt drogiego biletu za sprzęt sportowy śmiało można ten sprzęt przewieźć. W Alicante wypożyczyliśmy samochód i mieliśmy okazję przetestować bagażnik dachowy, o którym opowiem w innym zupełnie filmie. Na miejscu bardzo fajna miejscowość, pełna emerytów z północnej Europy, niezatłoczona, mnóstwo mieszkań wakacyjnych, które można wynająć, więc to jest fajne. Jeżeli chodzi o wiatr i pogodę, Lokalesi polecają wrzesień, październik, listopad i kwiecień, maj jako miesiące wietrzne. Jesteśmy tutaj od tygodnia. W ciągu tygodnia 3 dni to były dni wietrzne, kiedy wiało w granicach 4 Beauforta, czyli na duże zestawy. Dzisiaj prawdopodobnie również się rozwieje, czyli mogę powiedzieć, że w ciągu tygodnia 4 dni wietrzne. Lokalesi polecają ten akwen bardziej na kajta, ponieważ tutaj na latawcach 12-metrowych, ewentualnie na foilach możemy sobie popływać częściej niż na deskach windsurfingowych. Koleżanka jest zapaloną windsurferką i dlatego kupiła tutaj mieszkanko, zamierza tutaj trzymać sprzęt i pływać wtedy, kiedy będą fajne warunki pogodowe. Czy to miejsce Los Alcazares i Mar Menor to jest miejsce, w które można pojechać i na pewno popływać? Obawiam się, że nie. Myślę, że to jest miejsce, które wymaga cierpliwości. Jeżeli będziecie mieli dużo czasu, który możecie tu spędzić, to zapewne załapiecie się na fajne warunki i popływacie. Jeżeli przyjedziecie bez sprzętu własnego, to jest pewien kłopot. Mimo że są tutaj 3 szkółki windsurfingowe, ich zaopatrzenie, to co oferują, to jest bardzo słabe. Może być problem, żeby w momencie, kiedy będzie fajnie wiało, wypożyczyć sprzęt, na którym faktycznie da się popływać, bo jest tu niewiele żagli, niewiele desek. Widać, że to nie są szkółki topowe. Wiatr wieje pod lekkim kątem wzdłuż brzegu, czyli jeżeli coś się stanie na akwenie, to prędzej czy później zwieje was do tego brzegu. Cały czas jak tutaj jesteśmy, wieje z lewej strony, czyli start na lewym halsie. Jeżeli chodzi o dno, w części Los Narejos dno jest odrobinę muliste. Jest tam rodzaj takiego błotka, w które zapada się na 2-3 cm, plus jest mnóstwo trawy morskiej. Nie jest to szczególnie przyjemne, ale jeżeli zabierzecie buty ze sobą, to będziecie bezpieczni i będzie ok. Dalej w kierunku Los Alcazares dno już jest coraz bardziej twarde i coraz łatwiej się schodzi do wody, ale tam z kolei wiatr robi się słabszy. Więc z tego, co zobaczyłem tutaj, na wodę raczej sugeruję schodzić w Los Narejos.
Można tutaj uczyć się. W szkółkach widziałem sporo małych żagli szkoleniowych i duże deski. Temperatury w październiku do 30 stopni, więc można zapomnieć o jakichkolwiek piankach i tego typu historiach. Co jeszcze? Jeżeli nie ma wiatru, to jest gdzie tutaj spędzić czas, jest co zobaczyć i o tym opowiem Wam w drugiej części tego filmiku.